Do godziny dwunastej na linii Miejskiego Zakładu Komunikacji numer dziewiętnaście. Tym autobusem dzisiaj do dwunastej jeździmy za darmo i rozdajemy różnego rodzaju nagrody, które to zostały ufundowane przez Miejski Zakład Komunikacji, Telewizję Toruń dwadzieścia cztery T V i Radio Plus Toruń dziewięćdziesiąt dwa i osiem F M. Trzęsie w tym autobusie, jak to w autobusie, ale spróbujemy kolejną nagrodę rozdać. Może do tyłu tego autobusu teraz przejdziemy. Przy jakiej ulicy w Toruniu znajduje się zajezdnia autobusowa?
Legionów.
A chciałbyś wybrać się do kina Cinema City w Toruniu?
Jasne, pewnie.
W takim razie zapraszam się na, na przód autobusu, tutaj jest odbiór nagrody. Zapraszam.
Dzięki bardzo.
Śmiało. Witamy w autobusie Życzliwości Miejskiego Zakładu Komunikacji w Toruniu. Przejazd tym, auto, a tym autobusem dzisiaj jest bezpłatny, więc prosimy w tym autobusie biletów nie kasować. piętnastą, całkowicie za darmo, tak, Dzień Życzliwości dzisiaj jest.
Pani dyrektor, dzisiaj Dzień Życzliwości. Pojedzie Pani z nami chociaż kawałeczek?
No, z przykrością stwierdzam, że nie mogę, nie mam czasu, ale chociaż chciałam być na początek i na moment wyjazdu.
Tylko w tym, tylko w tym, nie tylko na dziewiętnastą. Nie, tylko ten.
Bardzo się cieszę, że jest zainteresowanie. Cieszę się, że torunianie są życzliwi, pokazały to sondy patrolu życzliwości, także dziękuję wszystkim pasażerom i życzę przyjemnej podróży i podróżowania szczęśliwie, bezpiecznie naszymi środkami komunikacji miejskiej.
Proszę powiedzieć, jak się Panią podróżuje komunikacją miejską w Toruniu?
Bardzo dobrze. Pomimo że dzisiaj pierwszy raz nie jadę, ale bardzo jestem zadowolona i ucieszona, że takie coś spotkało mnie pierwszy raz. Serdecznie dziękuję.
Pani Ireno, co Pani sobie od nas życzy? Mamy nagrody w postaci filmów D V D, mamy zaproszenie do kina, mamy zaproszenie na łyżwy, na basen, mamy również torby ekologiczne, które z chęcią oddamy.
Raczej na basen.
Na basen, zaproszenie na basen, tak? Pani Ireno, w takim razie zapraszamy do przodu autobusu, tam wypiszemy kupon, który to upoważni Panią do tego, aby na ten basen się wybrać, albo taki kupon, który będzie mogła Pani komuś przekazać, dobrze?
Dobrze, dziękuję bardzo.
Witamy serdecznie kolejnych pasażerów. Proszę Państwa, nie kasujemy biletów, nie kasujemy. Ten autobus dzisiaj jeździ całkowicie za darmo, a oprócz tego również proponujemy wygrywanie różnego rodzaju nagród i Pani również dajemy taką możliwość. Dzień dobry, jak ma Pani na imię?
Maria.
Pani Mario, ym, takie bardzo proste pytanie. Ym, gdzie w Toruniu, przy jakiej ulicy w Toruniu znajduje się zajezdnia tramwajowa?
Yy, przy ulicy Zjednoczenia? Yy, Zajezdnia? Przy Sienkiewicza coś tam przecież bilety kupuje.
Oczywiście! Wesoło w autobusie, jak to w autobusie zwykle bywa. W związku z tym, w związku z tym mamy y, dla Pani również nagrodę.
Co inne skojarzyłam.
Ja bardzo mało jeżdżę środkami komunikacji, bo pracuję w kiosku i akurat teraz jadę po bilety. No, ale jak się nadarza okazja tam czy do przychodni, czy co, to też.